Witam. Za ten film powinniście mi dać order jakiś czy coś. Znaczy nie wiem w sumie, jak ktoś to ogarnął, to spoko. Gites. Ja se tak ogarnąłem. No powiem, że troszeczkę mi się to mniej opłacało, bo robiłem to na Jupinie, ale przez to, że robiłem to na Jupinie, to wpadłem na pomysł, żeby to sprawdzić na floacie i też działa. Eee, także proszę włączyć oczy. Oczy są bardzo ważne do tego. Eee, jak coś, to użyję niestety w tym filmie Skins Monkey. W sensie będzie przelicznik ze Skins Monkey. Jeżeli wam nie odpowiada ten przelicznik, którego ja użyję z małpy, proszę sobie to policzyć dla, na dowolny przelicznik, jaki was tylko i wyłącznie interesuje i zrobić dokładnie te same obliczenia dla jakichś e, swoich percepcji steamowych. Ja robię dla swoich, tak jak mi działają, wy je róbcie dla swoich i tyle. W każdym razie mam nadzieję, że nie będzie to trudne. Wytłumaczę to na dwa sposoby. Jeden będzie jak dla debila, jeden będzie też jak dla debila, ale będzie używał kalkulatora. Więc na samym początku sposób dla debila. Mhm. Znajdźmy tu jakiś item, co mogę ten. O. trzy i pół. trzy zero pięć. dwa osiem trzy. Proszę. Yy, no, to jest sposób jak dla debila. Jak to wam... No nie wiem, no optycznie se to oceń. Tyle. To jest dla debila. Tu masz dwa osiem trzy, tu masz trzy i pół. Znaczy trzy, trzy, trzy i pół, kurwa. trzy zero pięć. dwa osiem trzy. Z przepustki dwieście osiem, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Za przepustkę. Jak coś. Także tu masz sposób dla debila. A teraz mądrzejszy. I tu trzeba użyć kalkulatora. dwa osiem trzy, znaczy nie aż tyle. dwa osiem trzy razy zero dziewięć osiem, bo to fi, to ważne. Wychodzi tyle. To się zaokrągla do dwa siedem dziewięć około. Mam nadzieję, że do tylu. Yy, to można sprawdzić zresztą. I teraz ja użyję przelicznika małpowego. On mi działa, więc jakby róbcie jak chcecie. Mnie to już nie obchodzi, jak wy to robicie. To jest tyle, jak coś. Czyli jeżeli sprzedajesz skrzynkę tu za tyle, to za jedną skrzynkę dostajesz tyle na małpie.
Ogólnie. Tak powinno być. No Można, przy, przy, można założyć, że tak, jeżeli założymy jeszcze zmienność itemów. To tak jest. Wtedy. Jeżeli z małpy wyjmiesz cokolwiek, to raczej większość itemów jest co najmniej tak, że wyjdziesz pięć procent na minus. Tak jest ogólnie. Więc to by trzeba było zrobić jeszcze raz dziewięć pięć. Tyle powinieneś mieć na Steamie po sprzedaniu skrzynek na floacie i wyciąganiu pieniędzy jak debil z małpy. To jest tak. A teraz dla ludzi, którzy nie chcą używać małpy. No nie wiem czemu, ale niech tak będzie. Powinno być tak. Tu macie tyle, ile będziecie mieć na Steamie. Nie tyle, za ile sprzedacie item. To nie, to jest tyle, ile będziecie mieć po sprzedaży tu. Nie wiem, jakby dosyć simple, kurwa. Ja se wyciągnąłem. Zajebiście wyszło.